Karol Dickens. Wielkie nadzieje. Jeśli moja działalność bardzo Ci się podoba, możesz postawić mi kawę, korzystając z linku pod filmem. Rozdział 47. Opatrunki robili mi na rękach 2 lub 3 razy w nocy i nad ranem. Lewą rękę miałem silnie oparzoną do łokcia, a trochę na ramieniu. Ból był męczący, ale dziękowałem Bogu, że nie większy. Prawa ręka również ucierpiała, lecz mogłem poruszać palcami. Była też owiązana i to nie mniej niż lewa, którą trzeba było oprzeć na temblaku. Włosy trochę przypaliłem. Twarz jednak i głowa ocalały. Herbert, wróciwszy z Hammersmith, gdzie widział się z ojcem, poświęcił cały dzień na pielęgnowanie mnie. Był on delikatniejszy od pielęgniarki. W oznaczonych godzinach zdejmował bandaże i maczając je w uśmierzającym płynie, przykładał z taką starannością, że nie wiedziałem, jak mam mu wyrazić wdzięczność. Zrazu, póki leżałem na sofie, nie mogłem w żaden sposób zapomnieć ani na chwilę blasku płomieni, hałasu i zamieszania w domu. Jeślim zadrzemał na chwilę, budziły mnie krzyki pani Havisham i widziałem ją biegnącą ku mnie, całą w ogniu. Taki rozstrój nerwów był znacznie przykrzejszym od fizycznego bólu. To też Herbert stara się mnie rozerwać, jak tylko mógł. Żaden z nas nie wspominał o łódce, choć obaj o niej myśleliśmy. Można było zauważyć to, bośmy obaj unikali rozmowy o niej i starali się, bym mógł jak najprędzej wiosłować. Naturalnie pierwsze moje pytanie przy spotkaniu się z Herbertem było, czy wszystko idzie pomyślnie w dole rzeki? Potwierdził wesołym i spokojnym tonem i nie wznowiliśmy rozmowy o tem aż do wieczoru, kiedy Herbert, zmieniając bandaże przy świetle ogniska, rzekł do mnie: Wczoraj spędziłem 2 godziny u Prowisa. A gdzież była Klara? Poczciwe stworzenie. Przez cały prawie wieczór biegała do obłąkanego. Zaczynał sarkać, gdy tylko go zostawiła. Wątpię, by mógł jeszcze długo pożyć. Dzięki rumowi i pieprzowi prawdopodobnie wkrótce skończy. I wówczas ożenisz się z Klarą? Tak. Oprzyjno rękę na poręczy kanapy, ja tu przysiądę i zdejmę powoli bandaż, aby cię nie urazić. Ale wracając do Prowisa, czy wiesz, że się poprawia? Mówiłem ci, że stał się łagodniejszy, nawet i wówczas, gdym go widział po raz ostatni. Tak, to prawda, wczoraj wieczorem był rozmowniejszy i opowiedział mi trochę ze swego życia. Czy pamiętasz, jak przerwał opowiadanie, mówiąc o kobiecie, która mu narobiła tyle kłopotów? Czym cię nie urazi? Drgnąłem, ale nie skutkiem jego dotknięcia. Słowa jego spowodowały drgnięcie. Zupełnie o tem zapomniałem, ale obecnie przypominam sobie, rzekłem. Zaznajomił mnie z tą częścią swego dziwnie ciemnego życia. Czy można ci opowiedzieć tę historię, czy nie zaniepokoi cię ona?
Opowiedz jak najszczegółowiej. Herbert pochylił się i uważnie spojrzał na mnie, przypuszczając prawdopodobnie, że prośba moja była zbyt żywa. Czy nie masz gorączki? Rzekł, przykładając mi rękę do czoła. Ani trochę. Opowiedz mi, mój drogi, to, co ci Provis wyznał. Zdjąłem oto bandaż, a teraz położę świeży. Ty drżysz, ale zaraz poczujesz ulgę. Była to zapewne kobieta młoda, zazdrosna i mściwa, mściwa do najwyższego stopnia. Do jakiego stopnia? Do zabójstwa. Może ci zimno? Nie. Kogoż ona zabiła? W jaki sposób? Może jej postępek nie zasługuje na tę nazwę. Obwiniono ją jednakże i sądzono. Pan Jaggers bronił i pozyskał sławę. Wówczas to i Provis po raz pierwszy się o nim dowiedział. Ofiarą jej była druga kobieta. Kto wszczął walkę, nie wiadomo, tylko po strasznej walce w stodole ofiarę znaleziono zaduszoną. Skazano zabójczynię? Nie, uwolniono ją. Biedny mój Händlu, drażnię ci rany. Nie, nie można postępować delikatniej, Herbercie. Cóż więcej? Tej uwolnionej, młodej kobiecie i Provisowi urodziło się dziecko, maleńka dziewczynka, bardzo kochana przez Provisa. Kilka godzin przed usunięciem przedmiotu swej zazdrości przyszła żona do Provisa i przysięgała mu, że zabije dziecko. Teraz już obwiązałem ci dobrze lewą rękę, pozostaje jeszcze prawa. Najlepiej bandażuję przy takim półświetle. Ręce moje pewniej działają, gdy niezupełnie wyraźnie widzę straszne rany. Ale ciężko jakoś oddychasz, mój drogi. Zdaje mi się, że za często? Czy ta kobieta wykonała groźbę, Herbercie? To właśnie najciemniejszy punkt w życiu Provisa. Rzeczywiście spełnia swą groźbę. Właśnie, on twierdzi, że spełniła? Oczywiście, mój drogi, rzekł Herbert z wyrazem zdziwienia i znów pochylił się, aby bliżej na mnie spojrzeć. Opowiedział mi wszystko. Innych wiadomości nie mam. Naturalnie, znikąd nie możesz ich mieć. Provis nie mówi, czy dobrze, czy źle obchodził się z żoną, ale żyła ona z nim 5 czy 6 lat i nigdy nie opuszczała go, nawet w najgorszych okolicznościach. Zdaje mi się, że ubolewał nad nią i wiele jej przebaczał. Mówi, że obawiając się, by nie wezwano go na świadka przeciw niej i by nie stać się przyczyną jej śmierci, ukrywał się przed sądem i dlatego w śledztwie wspominano tylko o jakimś Abelu, przyczynie zazdrości tej kobiety. Ona znikła bez wieści po swem uwolnieniu i w ten sposób Provis stracił i żonę, i dziecko. Powiedz proszę, w tej chwili skończę. Zły duch jego Compeyson, łotr nad łotrami, znał powody skłaniające Provisa do skrywania się w tym czasie i naturalnie skorzystał z tego, by jeszcze go ujarzmić. Oto w czem kryje się główna przyczyna nienawiści Provisa do Compeysona. Chciałbym wiedzieć, czy ci nie mówił, kiedy się to stało.
Pozwól mi przypomnieć sobie jego własne słowa. Zdaje mi się, powiedział tak. Było to 20 lat temu, właśnie wówczas, gdym się spotkał z Compesonem. Wieleś miał lat, gdy się spotkał z nimi na cmentarzu. Myślę, że 7. On twierdzi, że stało się to 3 lub 4 laty przedtem i żeś ty mu przypomniał straconą dziewczynkę, która byłaby w twoim wieku. Herbercie, czy możesz lepiej widzieć mnie przy oknie, czy przy kominku? Przy kominku. Popatrz na mnie. Popatrzyłem. Uszczypnij mnie. Trzymam twą rękę, kochany przyjacielu. Nie sądzisz, Herbercie, bym był w gorączce lub bym miał myśli silnie rozstrojone skutkiem wczorajszego zajścia? Nie. Trochę masz gorączki, ale jesteś w normalnym usposobieniu. Jestem stanowczo przekonany, że człowiek, którego ukrywamy, jest ojcem Estelli.
Doceniasz? Subskrybuj.